Peros. Lek, którego kapsułki łatwo uwalniają wapń, wzmacniając kości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Calperos. Nie dajmy się osteoporozie.
Wiecie co? Dowiedziałam się, że wszystkie te rzeczy, które najbardziej lubię, sprawiają, że moje zęby żółkną. Ale jak je wybielić i nie uszkodzić szkliwa?
Rozwiązaliśmy ten problem tutaj, w Instytucie Blendamed, opracowując wybielającą pastę. Usuwa do stu procent przebarwień powierzchniowych w zaledwie trzy dni i wzmacnia zęby.
Teraz mam zdrowe zęby i
piękny uśmiech.
O. O, dzień dobry, proszę, telefon, przepraszam.
Psy wydobywają z nas to, co najlepsze. Pedigree daje im w zamian coś równie dobrego.
O, pora na saszetkę. Mogę?
Tak.
Smak, który uwielbiają i wartości odżywcze, których potrzebują. Pedigree. Dla dobra psów.
Nowy Pantene Superfood jest jak multivitamina dla Twoich włosów. sto procent silniejsze włosy. Nowy Pantene Superfood.
Nasi goście chcą podróżować szybko i wygodnie. Już dziś mogą wybierać z ponad stu tras. Stale otwieramy nowe połączenia. Podróżuj po Europie, do Ameryki i Azji w dogodnych godzinach. Bądź naszym gościem. Polskie Linie Lotnicze. LOT.
Może to ten moment? A może moment strzału? Moment podania? Moment, gdy stałaś się częścią drużyny. Albo moment, gdy ktoś w ciebie uwierzył. Wystarczy moment, by na dobre zmienić zasady gry. Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz.
Jeden, dwa, trzy. Z Philips Latte Go delektowanie się idealną kawą nigdy nie było prostsze. Jeden przycisk, by uwolnić prawdziwy smak świeżo zmielonych ziaren. Dwa. Elementy najszybszego w czyszczeniu systemu mlecznego Latte Go. Trzy. Ciesz się kawą, której nie sposób się oprzeć. Wyśmienite kawy w prosty sposób. Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Dzień dobry, potrzebuję więcej internetu. Polecam dokupić sześćdziesiąt gigabajtów do swojego abonamentu. I ze smartfona zrobić hotspot i dzielić się internetem z bliskimi.
O to chodziło. A my chcielibyśmy mieć Wi-Fi w całym domu.
Państwu polecam domowy internet L T E. Bierzemy. <clears throat> Brawo wy! Brawo my!
Masz abonament w Plusie? Już za dwadzieścia pięć złotych miesięcznie dokup gigabajty na swojego smartfona lub jeśli ci wygodniej, dobierz domowy internet L T E. Plus internet dla każdego, taki jakiego potrzebujesz.
Nie masz czasu na rozkładanie deski do prasowania? Odkryj parownicę do ubrań Philips Steam and Go, z którą bezpiecznie wygładzisz zagniecenia na różnych ubraniach.
Usuniesz nieprzyjemne zapachy i odświeżysz grubsze tkaniny. Zarówno w domu, jak i w podróży. Parownica do ubrań Philips Steam and Go. Innovation and You. Philips.
Legendarne wyścigi NASCAR i ekstremalna rywalizacja.
Zbliżasz się do lidera. Gaz się zaciął. Nie mogę zwolnić. Zabijesz go.
Tom Cruise.
Nie przyniosę wstydu.
Nicole Kidman.
Kontrola to iluzja. Nikt nie wie, co się wydarzy.
Robert Duvall.
Niech pani źle o nim nie myśli. Boi się.
Za ryzyko płaci się słono.
Dziękuję za opiekę. Moja praca, moje życie.
Szybki jak błyskawica. Dzisiaj o dwudziestej w Super Polsat.
Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Zapraszamy na wyjątkowe widowisko z okazji czterdziestej rocznicy pierwszej pielgrzymki Jana Pawła drugiego do Polski. drugiego czerwca, Plac Piłsudskiego w Warszawie, godzina dwudziesta trzydzieści.
Transmisja koncertu jutro o dwudziestej trzydzieści w Super Polsat.
Kobiety, które dowiadują się, że są w ciąży, bardzo, bardzo się boją. Pierwsze, o czym myślałam, to żeby jak najszybciej zrobić U S G.
Fundacja Polsat wyposaża w niezbędny sprzęt medyczny oddziały dziecięce w całej Polsce.
Zdrowie dziecka jest najważniejsze.
Możesz pomóc zakupić sprzęt U S G dla oddziału położniczo-neonatologicznego w Lubartowie.
W każdym szpitalu powinien być taki sprzęt.
Wysyłając S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden pomagasz podopiecznym Fundacji Polsat.
Ból? Zadaję zawodowo, ale w tym, co robię, nie ma miejsca na mój ból.
Dlatego, kiedy zaczynam czuć plecy czy głowę, od razu sięgam po Ketonal Active.
Ketonal Active to sprawdzony lek na różne rodzaje bólu, dostępny bez recepty.
Mam go zawsze przy sobie, bo to siła, której ufam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Ketonal Active, numer jeden w aptekach. Dziękujemy za zaufanie.
Najnowsza technologia z gwarancją najniższej ceny. Play Samsung Galaxy A czterdzieści z wyświetlaczem Infinity Super AMOLED. To jest hit.
Samsung Galaxy A czterdzieści za złotówkę w ofercie na abonament. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play. Kupiliście obligacje? Cieszycie się? Ale to są obligacje premiowe. I za jedną z nich wygraliście dodatkowe dziesięć tysięcy złotych. Tylko w czerwcu kup obligacje dziesięciomiesięczne i wygraj. Dostępne na obligacje skarbowe kropka p l i w P K O Banku Polskim.
Wiecie co? Dowiedziałam się, że wszystkie te rzeczy, które najbardziej lubię, sprawiają, że moje zęby żółkną. Ale jak je wybielić i nie uszkodzić szkliwa?
Rozwiązaliśmy ten problem tutaj, w Instytucie Blendamed, opracowując wybielającą pastę.
Usuwa do stu procent przebarwień powierzchniowych w zaledwie trzy dni i wzmacnia zęby.
Teraz mam zdrowe zęby i
piękny uśmiech.
Każdy ubezpieczyciel obiecuje Ci najtańsze ubezpieczenie. Teraz łatwo sprawdzisz, gdzie naprawdę zapłacisz mniej. Wejdź na rankomat kropka p l. Wypełnij formularz i zobacz porównanie cen O C i A C kilkunastu firm, w tym AXA Direct, Aviva czy Generali. Niektórzy znajdują ubezpieczenie tańsze nawet o połowę. Rankomat kropka p l. Ubezpieczenia tańsze nawet o połowę. Planujesz wyjazd? Teraz porównasz także ubezpieczenia podróżne.
Czy wiesz, że mimo twoich starań i tak możesz być teraz okradana?
To jakiś żart?
To osteoporoza, cichy złodziej kości, który bez objawów może okradać z wapnia co trzecią kobietę po pięćdziesiątce. Spróbuj temu zapobiec. Calperos, lek, którego kapsułki łatwo uwalniają wapń, wzmacniając kości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Calperos, nie dajmy się osteoporozie.
O. O, dzień dobry, proszę, telefon, przepraszam.
Psy wydobywają z nas to, co najlepsze. Pedigree daje im w zamian coś równie dobrego.
O, pora na saszetkę. Mogę? Tak.
Smak, który uwielbiają i wartości odżywcze, których potrzebują. Pedigree dla dobra psów.
Nowy Pantene Superfood jest jak multivitamina dla Twoich włosów. sto procent silniejsze włosy. Nowy Pantene Superfood. Może to ten moment? A może moment strzału? Moment podania? Moment, gdy stałaś się częścią drużyny. Albo moment, gdy ktoś w ciebie uwierzył. Wystarczy moment, by na dobre zmienić zasady gry. Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz.
Jeden, dwa, trzy. Z Philips Latte Go delektowanie się idealną kawą nigdy nie było prostsze. Jeden przycisk, by uwolnić prawdziwy smak świeżo zmielonych ziaren. Dwa. Elementy najszybszego w czyszczeniu systemu mlecznego Latte Go. Trzy. Ciesz się kawą, której nie sposób się oprzeć. Wyśmienite kawy w prosty sposób. Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Nie masz czasu na rozkładanie deski do prasowania? Odkryj parownicę do ubrań Philips Steam and Go, z którą bezpiecznie wygładzisz zagniecenia na różnych ubraniach. Usuniesz nieprzyjemne zapachy i odświeżysz grubsze tkaniny. Zarówno w domu, jak i w podróży. Parownica do ubrań Philips Steam and Go. Innovation and You. Philips.
I wy, panowie inżyniery, i wy, prawniczki na obcasach. Czy lofty to, czy garsoniery. Wasz dom, wasz styl, wygoda wasza. I wy, co w kuchni awokado, ściany plamicie czekoladą. I wy modelki, wy hipsterki, i wy szczęśliwi domownicy, troskliwe matki i alergicy. Choć kolorów bez liku i choć jest was tylu, wszyscy macie prawo do własnego stylu. Decoral Home and Style. Twój dom, twój styl.